O, siemanko, dzisiaj będziemy nagrywać Roblox. I teraz w jaką grę? Dobra. E, mam zamknięte oczy i losuję. Dobra, otwieram. Co wylosowało się? O, to coś. Nie jestem pewny, czy w to chyba grałem. Chyba. Nie, ja chyba... Tak, ja w to grałem. O, jest. Kolejny... Ja nie wiem, co ja mam... O, o. Ra. Tym sam nie wiem, o co chodzi, bo dawno w to nie grałem. Ale koks i tym mam. Chociaż nie jestem taki dobry. Dobrze, dobrze. O. O, o jak jutro pod tym filmem będzie sto, albo nie, tysiąc wyświetleń, już tysiąc, to nagram odcinek z moim bratem. Tak, dobrze, dobrze słyszycie. Z moim bratem. O! Do tyłu, do tyłu, do tyłu. D, A, D, A, D, O. Okej. Ale co to jest takiego do kupienia? Armor. Ile on kosztuje? Jak widać dużo. A kanapa? No to no kanapa przecież jest najcenniejsza. Przecież kanapa musi najwięcej kosztować, no. Innego wyboru nie było, żeby mniej lub więcej. O, coś do odebrania. Ile kasy? Uwaga, uwaga. dziesięć minut razy dwa, co? <gasps> Razy dwa życia, u. Dobra, to ja nie wiem co to. Dołączę na to coś. Slit. A dobra. To jest to samo, tak? Tak, tylko że chyba... Tak, to to samo, tylko że inna mapa. Dobra, right. Hmm. Nie, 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 nie! O. Tak, o. Nie wiem, czy dzisiaj zagramy w trzy gry? Dobra, dzisiaj zagramy w trzy gry. Za te pięćdziesiąt wyświetleń.
O, dobrze się przewróciło. Ale unikam, widzicie, widzicie? Nie, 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 o, o. Zjeżdżaj, zjeżdżaj. Dobrze, dobrze, dobrze. O, no jeszcze nie udało. Nie wiem, czy lepsza mapa jest lodowa, czy to. Nie no. O. Co to? Ej. O, o, wy też to widzicie, że nie chcesz odpalić? No ej. Chyba że dokończymy ten o lemoniadzie. No, no i pewnie z... jak znowu... Dobra. I gramy o lemoniadzie zaraz po tej, po tej grze. Będziemy grać w lemoniadę. Jak sądzicie, czy lemoniada jest pyszniejsza od pizzy? Chociaż lemoniadę się pije, a nie je. A nie, czy po prostu jest pyszniejsza? Tyle. Ale ładnie teraz zjeżdżam, widzicie? Ej, coś się zbagowało, widzicie? Patrzcie na to. To się zbagowało. Helikopter, helikopter. Parakopter, parakopter. Helikopter, helikopter. Pod wodą kopter, kopter. Weź się zacznij. Dobra. Co to jest? Wy też to widzicie? O, kurczę. Pamiętacie, kiedy mówiłem o tej lemonadzie? Yy, to zagramy w nim dzisiaj. Nie lemonadzie, tylko o tym Speed Simulatorze. Oj, oj, oj. O. Płyń, płyń, płyń. To jest, nie wiem, ten, ja w ogóle żyję w tej wodzie tu? Enterprise, kody, o kody. Game Pass. O! Kupię, nie wiem, razy dwa miód. Ale jeżeli będzie pod tym filmem <clears throat> mm, pięć... O... tysiąc wyświetleń i... I pięćdziesiąt łapek w górę. O. Wtedy kupię ten tutaj Game Pass. Wrócimy do tej gry i kupię to. Za pięćset robuxów. pięćset robuxów to nie jest już tak mało. Chociaż... No i znowu robi mi się helikopter. Po prostu ten helikopter to jakieś cudo. Hop. I do wody wlatuje. O Jezu! Jedź, jedź, jedź! Nie no, ja już end race, tak. Hmm, chcę mi się... Hop. O, LOL Trail. O, dobra. Jednak to, to kupię. Jak, jak będzie to tutaj. Ten tutaj zestaw kupię. Ale nie dzisiaj. Ani nie jutro. Chociaż mało kosztuje. Chyba że zamiast tego tamtej e, propozycji z razy dwa na zawsze, to razy dwa na godzinę może. Dobra, to zamiast tego, tamtego e, dwa razy przez godzinę będzie to. To ta tutaj oferta. Na tysiąc wyświetleń. Co wy na to? O, znów się to zbagowało. Widzicie? O, ja w ogóle zobaczę, co wbiliście. Pięć subskrypcji więcej. Chociaż czterdzieści pięć, pięć filmów. O! O! Zrobiłem farmę na, e, lemoniady. O, jak będzie tysiąc wyświetleń, to robię kolejny ten odcinek. Jak będzie pod tym lemoniadę. W przeciągu po, połowy godziny. A tutaj. <clears throat> Czas start od teraz. Od godziny piętnastej startuję. Pół godziny na to, żeby było coś. O kurde, no jakie... Co to za w ogóle kraina? Nie! Leć, leć! Leć dalej, psułko mało. Jest minuta i gramy w kolejną grę.
O, lololol. Helikopter, helikopter. A co to, to jest? First person motors editing user. O, dobra. Chcę, żeby mi się kręciło w głowie i tak dalej. Dobra, jednak nie chcę. <clears throat> Jednak nie chcę tego, żeby mi się kręciło to coś w głowie. O Jezu! X-ray. Patrzcie na tego X-raya. X-ray! sto procent legit. O, działa, widzicie? Widzicie?